Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tak, wiem, nie było mnie tutaj wieki, ale wiecie, wyszło jak wyszło, po prostu byłem, że tak powiem, zarobiony. Ym, I co? Ostatnio dostałem paczkę od NYXa z nowościami na jesień, więc pomyślałem, że zrobimy sobie taki makijaż nowościami, żeby zobaczyć, co też ciekawego u tego NYXa się pojawiło. Przy okazji będzie też kilka innych produktów, które dla mnie są nowe, niekoniecznie są nowością na rynku. Tak czy inaczej, myślę, że będzie ciekawie. Zaczynamy! Cały makijaż zaczynam od nałożenia nawilżającego podkładu Born to Glow od NYXa. Dostałem pięć y, różnych kolorów tego podkładu, z czego mm, ten, który wybrałem na dzisiejszy makijaż, to Warm Vanilla i jest to najciemniejszy kolor, jaki dostałem. I teraz uważajcie. Nieźle, co? Kolorów jest czterdzieści pięć z tego, co wyczytałem z ulotki, więc no, można było znaleźć coś ciemniejszego tutaj jeszcze do tej paczuszki. Niekoniecznie same takie bladziochy. I tak sobie myślę, że może zrobimy sobie jakieś rozdanie. Co wy na to? Piszcie, jakie macie pomysły, jaki konkurs byście chcieli, coś takiego, to z- zorganizuję wam jakąś paczkę i coś sobie zrobimy ciekawego tutaj, żeby się z wami podzielić. Przecież ja co, no nie zjem tych kosmetyków. No dobra, gdy już cały wysmarowałem się za jasnym podkładem, przechodzimy do korektora. I tym razem pod oko użyję Magic Perfection Concealer z firmy Eveline. I to nie jest akurat nowość, to jest produkt, który dobrze znam i który lubię. Jeżeli szukacie korektora, który ma dosyć dobre krycie, a przy tym nie obciąża, nie przesusza skóry pod oczami, to jak najbardziej polecam Wam zainteresować się tym produktem, zwłaszcza że jest bardzo tani, dostępny w Rossmannie, więc można powiedzieć, że wszędzie. Wszystko aplikuję przy użyciu gąbki, która też jest w zasadzie nowością moją. To jest Be Delicious is Lovely, czy jakoś tak się nazywają te gąbki. One oczywiście już nie są nowością, ale ja kupiłem je na poprzedniej promocji w Rossmannie, tej wiosennej, i widzicie, do tej pory jej nie odpakowałem. Ostatnio naprawdę nie mam czasu na testowanie produktów i tym bardziej się cieszę, że wreszcie to robię, robię jakiś test. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będę miał trochę więcej czasu i ponagrywam dla Was filmy, bo naprawdę to lubię, no ale kurczę, powiem Wam, że tyle rzeczy mi spadło ostatnio na głowę, że ciężko. Dobra, tak ładnie wygląda ten podkład, że aż chyba nie będę go normalnie pudrował. Jeszcze się chwilę zastanowię, najwyżej pod oczy tylko sobie nałożę trochę pudru. Teraz zrobię szybko brwi przy użyciu maskary. U mnie to wiecie, z tymi brwiami nie ma specjalnie co szaleć. A, no i używam y, maskary z L'Oréal Paris. Już polecałem Wam też tą maskarę kiedyś w filmie z rzeczami z Rossmanna. Naprawdę spoko produkt. No dobrze, brwi mamy już zrobione. Skóra wygląda no przepięknie, naprawdę bardzo mi się podoba.
I nawet nic nie zbiera mi się jakoś specjalnie pod oczami. Ale dam odrobinę pudru i będzie to też nowość dla mnie, a nie nowość na rynku. Tak, bardzo mądrze to powiedziałem. W każdym razie puder z Bourjois numer dwa w kolorze takim brzoskwiniowym. Kupiłem go za namową Maxineczki. Ona mówiła w swoim filmie, że ten puder jest naprawdę genialny. Więc zaraz zobaczymy, czy nie kłamała. Dobra, mimo najszczerszych chęci muszę zapudrować sobie czoło, bo przecież zaraz mi tu wszystkie zmarchy wyjdą. Nie utrwalę tego. Dobra. I delikatnie tutaj sobie nohal przypudruję, co. Takie testy to ja lubię, na razie bez żadnego fuck upu. Teraz konturowanie, tutaj też nie ma nowości, bronzer z Kobo, który jest po prostu dobry, ma ładny kolor, jest też niedrogi. Tak pomyślałem, że wybiorę raczej kosmetyki, które są tanie, żeby cały ten film był taki przyjemny dla portfela, bo też często piszecie w komentarzach, że używam bardzo drogich kosmetyków. Słuchajcie, generalnie to przecież każdy kosmetyk można zastąpić. To nieważne, czym ja maluję i nieważne, czym wy odtwarzacie jakiś makijaż. Ważne, żeby poczuć flow, a nie tam mieć identyczne kosmetyki. Nie da się tak, żeby mieć wszystkie kosmetyki takie same jak ktoś w internecie. Policzki rozświetlę rozświetlaczem od Zmalowa. Boże, tak dawno nie nagrywałem, że już tym lusterkiem macham. Rozświetlaczem od Zmalowanej sobie rozświetlę policzki. I już Wam mogę zapowiedzieć następny odcinek. Mam nadzieję, że go niedługo nagram. Czyli recenzja palety Katosu. Tak, dokonałem zakupu. Jestem, no nie powiem Wam, czy mi się podoba, czy nie. Zobaczycie niebawem. Teraz róż z NYXa, który też jest nowością. Sweet Cheeks. To jest fajny kolor, taki mocno jesienny, bardzo mi się podoba. Uuu, jaki mocny. I wiecie co? Zrobię sobie nim taki troszkę draping. No przecież ten makijaż nie musi być taki normalny, można troszkę poszaleć. To czemu nie? No dobrze, moi drodzy, i przechodzimy do gwiazdy tego odcinka, czyli palety Midnight Orchid. Dobra, zaczniemy sobie bezpiecznie, czyli od tego jasnego cienia, który nałożę sobie w wewnętrzny kącik oka. Okej, on wcale taki jasny nie jest w stosunku do tego, <laughs> jak jasny jest podkład. No ale spoko. Teraz użyjemy sobie tego gołębiego.
To jest bardzo ładny cień. Nałożę go sobie również we wewnętrzny kącik oka, bo czemu nie? Dobrze, teraz mniejszym pędzelkiem nałożę sobie ten ciemniejszy cień. Powiem Wam szczerze, jak patrzyłem na tą paletę, to myślałem, że nie wyduszę z niej jakiegoś takiego intensywnego makijażu i że jest nietrafiona pod mój gust, ale chyba jest zupełnie inaczej. Teraz użyjemy sobie tego jasno-różowego i nałożymy go tutaj, czyli na załamanie. Szczerze, słuchajcie, jeżeli szukacie palety w różach i fioletach, to to jest naprawdę spoko paleta. Teraz użyjemy sobie tego ciemniejszego, brunatnego. Jakiś taki dziwny jest ten kolor, nie wiem jak go nazwać. Przyciemniam nim linię rzęs. Dobrze, teraz biorę troszkę bardziej płaski, zbity pędzel i ten najciemniejszy kolor. Zobaczymy, jak bardzo jest on ciemny. Przyciemnię sobie nim linię rzęs górną. Na dobrą sprawę to już mógłbym skończyć, ale szkoda mi nie przetestować jeszcze innych cieni, więc biorę sobie ten i nałożę go tutaj jeszcze w centralnej części oka. I mam jeszcze ochotę dać go tak bardzo niestandardowo. Wewnętrzny tutaj kącik, ale tak wiecie, nie do samego dołu, tak punktowo. Okej, i ten zabieg sprawił, że moje oko stało się bardziej takie ćpuńskie. Ale dobrze, mi się to podoba. Teraz jeszcze użyjemy tego blue. Może on będzie jaśniejszy niż, niż to. O, albo je wymieszam ze sobą. I tym niebieskim jeszcze delikatnie sobie tutaj granicę kon- tego konturowania oka rozetrę, żeby wszystko ładnie się łączyło ze sobą. Czarna kreska na linię wodną. No dobrze, i przechodzimy do ust. Do ust też mam nowość. Jest to pomadka w kredce. I powiem Wam szczerze, że już ją testowałem i to naprawdę godny polecenia produkt. Błyskawicznie, jak widzicie, się aplikuje. Precyzyjnie. No dobrze, ale ja nie mam ochoty dzisiaj na taki mat, więc użyję sobie jeszcze odrobiny tego cienia i delikatnie przetransformuję tą pomadkę w bardziej kosmiczną. Tak czy inaczej bardzo mi się podoba ten kolor, już Wam mówię, co to jest. French Maid.
Nazywa się ten kolor i naprawdę jest ładny. Taki wydaje się niby bury, siny, ale na ustach wygląda, powiem Wam, zacnie. To też może być kwestia tego, że jestem taki blady dzisiaj. Ale nieważne, nieważne. No dobrze, kochani, tak wyglądał test nowości z NYXa. Tak na szybko, co Wam mogę powiedzieć. Podkład wygląda na buzi bardzo dobrze. Ja mam cerę suchą, więc nie podkreślił żadnych skórek, aczkolwiek miałem pod spodem też krem nawilżający, więc mogło to troszkę uratować sytuację. Jeśli chodzi o róż, no to jest on bardzo intensywny, ale wygląda bardzo ładnie, bardzo dobrze się nim pracuje, buduje się ten kolor, więc do drapingu też spoko. Pomadki, rewelacja. Aż czekajcie, czekajcie. Sprawdzę, ile jest kolorów tych pomadek w ogóle. Ok, wszystkich pomadek jest dwanaście i tutaj jeszcze doczytałem, ona ma też temperówkę w sobie. Gdzie ja ją położyłem? Ok, tu jest temperówka, więc można sobie ją w każdej chwili zaostrzyć i yy, pięknie wyrysować kształt ust. Cienie naprawdę mnie zaskoczyły, są naprawdę bardzo fajne. Mm, ciekawie skomponowane w palecie. Nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze, szczerze mówiąc. Myślałem, że ona będzie bardziej taka nijaka, bardziej blada, a tutaj intensywność kolorów jest bardzo zadowalająca, więc jeżeli szukacie czegoś w pomara- e, w pomarańczach, fioletach i w różach, to jak najbardziej Wam polecam. Jest to raczej paleta uzupełniająca niż taka samodzielna, bo nie mamy tutaj na przykład chłodne, znaczy jasnego jakiegoś beżowego koloru do budowania kształtu oka. Ale naprawdę zacne. Gąbka z Lovely Be Delicious jest spoko, a reszta to w zasadzie nie były nowości. Puder jeszcze był nowością dla mnie. Yy, I póki co no, pod okiem wygląda bardzo dobrze, więc też nie mam do niego żadnych zarzutów i mogę jak najbardziej go polecić. W, promo- w promocji Rossmannowej on był naprawdę w dobrej cenie, jest go też dosyć dużo, bo tutaj mamy trzydzieści dwa gramy, to nie jest dosyć dużo, jest go naprawdę na wypasie dużo, więc polecam. Na dzisiaj to już wszystko. Dajcie koniecznie znać, czy podobał Wam się film. Dajcie znać, jaki macie pomysł na rozdanie, konkurs dla Was, bo chętnie się z Wami podzielę kosmetykami. Ostatnio trochę mi się ich nazbierało i fajnie byłoby się z Wami tym podzielić. Yy, oczywiście zachęcam do kliknięcia kciuka w górę. Yy, no i subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, no to zapraszam. Mam nadzieję, że będę nagrywał już bardziej regularnie, częściej, więcej dla Was, bo lubię to robić, ale czasu było ostatnio mało. Tak czy inaczej, nic nie obiecuję, bo jak obiecuję, że będę nagrywał dwa razy w tygodniu, to przecież to się nigdy nie udaje. Nawet raz w tygodniu jest czasami ciężko, ale postaram się poprawić. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i do zobaczenia.